Culebra con la papaya.
Cześć, ja jestem Minionek, a to jest drugi odcinek z Minecrafta. Tym razem zbudujemy dom. Mm. Tylko będę musiał trochę pościnać drzew, żeby mieć jakiekolwiek drewno na podłogę. Ale może najpierw zacznę jakby mm, budować to, kontury jakieś zrobić. <laughs> Co ja posta- Nie to miałem postawić. Mm. Mm. A niech na razie coś takiego spróbuję zrobić. Nie chcę za dużego robić. Okej. Teraz tak, najlepiej by było, że myślę zrobić z tego. Albo nie. Mm, czy mam tu gdzieś... Chyba nie mam tutaj nigdzie blisko brzozy. A myślę, że fajnie podłoga by z tego wyglądała. Mm, brzoza, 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 brzoza. Nie ma. No niestety. Mm. To na razie musimy sobie poradzić bez tego. Mm, mam tu gdzieś jeszcze marchewki. Zamiast tych. O, tu są marchewy. Okej. Mam nadzieję, że nie dmucham tym razem w mikrofon tak jak na ostatnim odcinku, ale no, nie wiedziałem, że mam aż tak blisko mikrofon i że będzie to słychać. Dużego domu na razie nie chcę robić. Eee, zrobię na razie chyba z tego podłogę. Mm, chwilę, bo...
Mm, tak, jest łopata. W ogóle nie wiem, czy normalnie w Minecrafcie e, tym, tym, co jest e, w tej pełnej wersji Minecrafta też tak jest, ale ja tutaj zobaczyłem, że diamentowa siekiera zadaje dziewięć obrażeń. A kamienna siekiera też zadaje dziewięć obrażeń. A do tego kamienna siekiera bije nawet szybciej od diamentowej, z tego co, z tego co zauważyłem. Teraz tak. Mam nadzieję, że to będzie pasować. Mm. Dobra, starczyło mi drewna. I myślę, żeby zrobić... O. Yy. Chwilę, muszę... Posadzę to. Dobra. Myślę, żeby tutaj zrobić e, ściany, tak kratkę dalej od tego. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało. Tak. Heh. Tylko, że jakby... Mm. Dobra, na razie zostawię takie. Zobaczę, jak to będzie wyglądało. O. Dobra, wystarczyło mi. Na razie tak źle to nie wygląda. Ech. Tutaj to zniszczę. Crafting, tu postawiłem crafting. O, nie starczy mi na drzwi.
Mm. Niech będzie. Skrzynię postawię, bo już nie mam miejsca na nic w ekwipunku. Zaraz dachem trzeba się będzie zająć. To odłożę, bo mi niepotrzebne. Mm, to tutaj postawię. Tutaj dam crafting. Tak, tak. Odłożę wszystko, co jest mi na ten moment niepotrzebne. Chociaż będę mógł się podbudować. Mm. Dobra. Jeszcze to. I jest ok. I teraz z czego zrobić dach? Myślę, że też z akacji, ale... Hmm. Nie wiem, czy mam ze schodków zrobić? Myślę, że nie, zrobię normalnie, bez schodków. Mm, dobra. I pytanie, czy czterdzieści mi wystarczy? Kurde. O. Dosięgnę. Dobra. Pochodnie, bo zaraz tu będzie ciemno.
A w sumie... Dobra. O. I teraz... Zastanawiam się, jak to zrobić, żeby to w miarę wyglądało. Mm. Bo ja nie chcę robić tak, żeby było. Ja chcę, żeby to ładnie wyglądało. Mi się wydaje? Nie, dobra. Myślałem, że już się noc robi. A kiedy ja to zniszczę? Dobra. Serio? Już się noc robi? Dobra. Myślę, że was nie będę zanudzał i po prostu... Czy teraz jeszcze to zbuduję, ale... Zaraz chyba w... po prostu zrobię cięcie, żebyście nie musieli po prostu... Przeczekam tą noc w sumie, bo łóżka nie mam, więc zasnąć nie mogę. O, zobaczę później rano, jak to będzie wyglądało. Słyszę, że ta muzyczka się odpaliła. Mm. Teraz tylko, no tak, przepalę. Bym wziął całe drewno, bo mm, tak wezmę. Niech to się przepala.
Dobra, ja poczekam, aż się zrobi po prostu dzień. I odpalę znowu nagrywanie. Jak w sumie już będzie dzień, żeby was teraz nie zanudzić. Okej. No to co? Widzimy się zaraz. Dobra, już jest poranek, więc myślę, że już możemy wyjść i zacząć, może nie budować, bo tak naprawdę chyba już zbudowałem, bo nic więcej mi na razie nie jest potrzebne. No, za ładnie to on nie wygląda. Dawno nie budowałem. No, ale trudno. Mm. Szyby bym musiał zrobić, ale podstawową rzeczą, którą muszę mieć, to jest łóżko, a nigdzie tutaj nie ma owiec. Więc na pewno je zaraz zdobędę. Boże, czemu to się owce nie respią? Kurczak. Ja owiec potrzebuję, a nie kurczaka. Dobra, idę przed siebie. Jak coś, to się cofam. Gdzie są owce, no? Ludzie, czemu tu nie ma nigdzie owiec? Same kurczaki i krowy. Co jest z tą grą? Widzicie, nigdzie nie ma owiec. Ach, ja nie mogę.
Już wyszedłem z tego biomu i nadal nigdzie śladu owiec. Nawet są konie! Hm. Żelazo jest, ale nie chcę tam schodzić. Ale że... Ja ze sto kratek przebiegłem. Może i nawet więcej. A tu nigdzie owiec. Dobra, wracam się. Nie widziałem ani jednej owcy. Co jest? Może mi ktoś powiedzieć, gdzie są te owce? Czemu tu się nigdzie owce nie zrespiły? Hmm. Teraz dom muszę znaleźć. O, jest. Mm. Nie patrz się na niego, nie umiem budować.
Creeper. Creepery są nawet, ale nie ma nigdzie owiec. Spróbuję się jeszcze w tamtą przebiec stronę. Mm. Nigdzie śladu owiec. Na tym świecie nie widziałem jeszcze ani jednej owcy, no. Ludzie, wyjaśnijcie mi, o co chodzi. Nie mam pochodni. Eee, wezmę pochodnie i myślę, że przejdziemy się tam do tej jaskini. Bo tu więcej pochodni nie mam. Nie chcę, żeby mi coś tu zaraz przyszło, więc zamuruję i wykopię to, co tutaj mam. Okej. Hmm. Ja myślałem, że się trochę przebiegnę i że zaraz gdzieś będą owce. Ale tutaj nie. No.
Wezmę pochodnie. Mam dwie, mam dwie. <laughs> Dobra. Dobra, pójdę jeszcze w tą stronę. Byłem w tej wiosce? Chyba tak. No, raczej tak. Mhm. No, byłem tutaj. Już się ściemnia. Niestety. A nigdzie nie ma owiec. Dobra, wracam się, bo nie chcę zginąć od potworów. Byłoby łatwiej, gdyby ten... Gdyby w domku w wiosce jednak villagerzy, żeby mieli ta mm, łóżka. Ej, ale ja tego nie rozumiem. Na jednym ze światów zrespiłem się w takim miejscu, że miałem koło siebie... O, już się zrespiłem. Pełno krów i pełno owiec. A w tym świecie krów pełno, ale ani jednej owcy. Mam nawet już pomysł na tytuł tego filmu. <laughs> E, dobra, teraz... Nigdy nie pamiętam, ile to pobierało. Mm. Aha, mm, nie zobaczę. Zostaną mi dwa. Nie, dobra, nie biorę. Nie teraz. Dobra, wiecie co? Ja w sumie skończę teraz ten odcinek, bo nie ma nigdzie owiec. Gdyby były, to bym stworzył łóżko, przespał się i byśmy mogli robić coś dalej. Ale na razie to tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć.